Historycznych dokumentujących zmagania Polaków o wolność w latach 70. i 80. ubiegłego wieku są druki drugiego obiegu, nazywane w Polsce bibułą. Ta bibuła, czyli różnego rodzaju publikacje ukazujące się bez cenzury, a pisane, drukowane przez opozycję, zawierająca prawdę o przeszłości i o teraźniejszości Polski, stała się głównym orężem umożliwiającym odniesienie ostatecznego zwycięstwa przez Solidarność w 1989 roku.
Gdy tak siedzimy nad bimbrem, ojczyzna nam umiera, gniją w celach koledzy. Wolno się kręci powielacz. Drukujemy ulotki o tym, że jeszcze żyjemy. Grozi nam za to wyrok 10 lat więzienia.
Zgłosiło się do mnie paru hutników z prośbą o tym, że zredagowali pierwszy numer Hutnika i nie mają pomysłu, co dalej z tym zrobić. Czy nie zechciał im pomóc to zrobić. Jak dziś pamiętam, to było 15 lutego w 1982 roku. Więc nie trzeba było specjalnie namawiać do tej czynności. Oczywiście natychmiast się podjąłem i myśmy to redagowali autentycznie przez ludzi z huty, z kombinatu. Dlatego ten hutnik był takim żywym językiem pisany. Myśmy starali się wtedy zrobić taką gazetkę, czy gazetę wręcz, która by spełniała oczekiwania ludzi, czytelników, przede wszystkim hutników. Co było charakterystyczne, że wszystkie nazwiska komuchów wpisywało się z małej litery. Nie było tam Jaruzelski z dużej, czy jakaś tam inna postać, PZPR z małej litery. To sądzę był początek sukcesu tej gazety, była wręcz rozrywana.
Byliśmy taką młodzieżową grupą, dostaliśmy powielacz od RKW i w zamian za to drukowaliśmy im, nie pamiętam, chyba co tydzień 5-6 tysięcy nakładu aktualności. To był wyjątkowo zdezelowany, ledwo trzymający się kupy stary czeski powielacz marki Cyklos. Bardzo zabawne, że po tym jak wpadliśmy w styczniu 1984 roku, w dzienniku telewizyjnym ukazała się relacja z zatrzymania przez dzielnych esbeków krakowskich nielegalnej drukarni. I zobaczyłem w telewizji naszego zdezelowanego Cyklosa, który został wyczyszczony przez esbeków z farby. Wypucowano nawet bębny, które normalnie są pokryte farbą. Wypucowano, żeby się błyszczały. I komentarz brzmiał: zatrzymano wysokowydajny sprzęt poligraficzny produkcji zachodniej.
Problemem dla dziennikarza podziemnego był kontakt, po prostu dojście do informacji. Oczywiście sprawy takie duże, sprawy głośne można było opisywać łatwo, czy demonstracje, to się działo na ulicach, ale chodziło o informację bliską człowiekowi, właściwie co się dzieje, w jakich warunkach żyje. I te informacje zdobyć było o tyle ciężko, że nie można było tego robić jawnie. Nie można było się iść do kogoś i o coś zapytać, jak na przykład, no nie wiem, do ekspedientki, czy dzisiaj mięso było tam przez godzinę, czy przez dwie, czy do tramwajarza, że tramwaje nie jeździły z tego powodu, że nie było prądu, czy z tego powodu, że pracownicy odmówili wykonywania pracy.
Teksty zdobywało się na tej zasadzie, no, że chodziło się do ludzi znanych. No, typu Surdykowski, który pisał o sprawach ekonomicznych. Dość był uproszczony w opracowaniu go do druku, bo jak robił wstęp, to zaczynał zawsze od kawy tej tam rzucanej i kryzys w 1933 roku, co można było 3 strony uciąć, a potem już był tekst o kryzysie, który, prawda, jest obecnie.
Myśmy mieli znakomite informacje, bo udało nam się wprowadzić szpiega w kierownictwo Komitetu Zakładowego Partii. Mieliśmy człowieka, nieświadomego szpiega, bo dostał od nas pięknego Parkera, długopis, który był po prostu pluskwą. Myśmy z odległości 300 metrów mogli nagrywać wszystko, co im tam się odbywało. Więc mieli takie informacja, była hitowa w Hutniku, to była informacja z KF-u i z Komitetu Fabrycznego PZPR-u i z tych związków reżimowych. Drugą informację mieliśmy rewelacyjny hit, mieliśmy serwis Komitetu Krakowskiego Partii. Skąd myśmy to? Myśmy zaprzyjaźnione sprzątaczki mieli, które wynosiły kopie dalekopisów. Najtajniejsze, które wychodziły, te matoły miały, ten papier dalekopisowy miał jedną albo dwie kopie, więc oni oryginał, prawda, gdzieś tam niszczyli, a kopie zostały wyrzucane do kosza na śmieci. Więc tą informację mieliśmy taką, że głębokie się odbywały prześladowania różnych pracowników Komitetu Krakowskiego Partii, kto jest szpiegiem, kto to wynosi.
Myśmy byli drukarzami, to znaczy myśmy się skupiali jedynie na drukowaniu. Nie patrzyliśmy, co to jest, przychodziło zlecenie i robiliśmy. Więc to było przede wszystkim gazetek akademickich, czyli te, które były wydawane na UJ, AGH, Akademie Pedagogiczne i tak dalej, poprzez solidarnościowych, czyli Hutnik, jakiś Głos Jastrzębia, pisma ogólnie związane z Solidarnością raczej. I od nich dostawaliśmy zlecenia na druk. Tytułów, no nie wiem, pewnie ponad 100.
Zamiast profesjonalnej farby to używaliśmy jakichś wynalazków. To była farba, zwykła farba ftalowa do malowania ścian, która była poddawana jakiemuś tajemniczemu procesowi wytrącania oleju, tłuszczu z tej farby. To były farby już do sitodruku, to były farby na bazie Bebiko, takiej odżywki dla dzieci. Z tego się gotowało taki paskudny kleik, taką paćkę i mieszało z pigmentami, z barwnikiem.
Jak myśmy cokolwiek drukowali, to to znikało momentalnie. Jak te osoby, które u nas się zajmowały kolportażem i roznosiły to po uczelni czy gdzieś, to nie lądowało do kosza, tylko gdzieś tam zostało rozłożone 10 egzemplarzy, gdzieś 10 i ja, będąc postronnym świadkiem, widziałem, jak ludzie łakną tego, sięgają, biorą, mówią o tym. Ewidentnie było, gdy zaproszenie na manifestację, to przychodziła odpowiednia grupa osób. Oni mieli kontakt tylko przez te gazetki.
Mieliśmy znakomicie zorganizowaną strukturę kolportażową. Tutaj takim twórcą tej całej struktury był Jurek Rusek. On wtedy pracował w Instytucie Obróbki Skrawaniem, więc też miał troszkę z tymi hutnikami do czynienia i on wszedł w struktury podziemne Solidarności i sam rozwoził te ogromne ilości po tych punktach kontaktowych bibuły codziennie. Miał ksywę ostrożny, ponieważ był rzeczywiście szalenie ostrożny.
Nie chodziłem na żadne manifestacje, nie chodziłem na żadne spotkania, wie pan, tajne, takie, siakie, owakie. Nie bywałem na przykład w Niściejowicach, u Jancarza do czasu. Wie pan, po prostu tam, gdzie spotykała się opozycja i to spotykali się ludzie, którzy dali nazwisko, to tam mnie nigdy nie było.
Taka anegdota, bo nie tylko człowiek tam heroizmem żył. Mieliśmy sygnał na Azorach, taka lampka się świeciła wiecznie, wieczna taka przy numerze adresowym. I hasło, ona była, kontakt był za szafą, czyli to ktoś musiał bardzo wtajemniczony wiedzieć, gdzie można tą lampkę wyłączyć. No i hasłem było, że jak lampka zgaszona, to znaczy Mieszkanie Melina spalona. No Jurek kiedyś wieczorem szedł i zobaczył, że lampka jest spalona, zgaszona, ale nie zwrócił uwagi, że jest wszystko wygaszone w dzielnicy. No i Raban zrobił potwornie, że wpadka na Azorach, <laughs> wszystkie adresy, wszystkie kontakty są zablokowane. Potem przyjeżdżał za 2 godziny sprawdzać, co jest, prąd włączyli i musiał odwoływać wszystko.
Były okresy, kiedy mniej się działo, ale były okresy, kiedy te wydarzenia jak gdyby następowały bardzo szybko po sobie i wtedy drukowaliśmy czasem dwa hutniki w ciągu tygodnia. Podczas strajku w hucie co drugi dzień wychodził hutnik. I co drugi dzień trzeba było, powiedzmy, go wrzucić do huty. Czyli oni czekali na te informacje, które były rzeczywistymi, aktualnymi informacjami na temat tego, co się dzieje w regionie i co się dzieje w hucie.
Ogromną rolę odgrywali kierowcy z transportu samochodowego, którzy mieli tą możliwość, że, prawda, przejeżdżają przez te bramy, mogli nam to wwozić na teren huty. Procentowo to było to 50% tego wszystkiego, co wchodziło na hutę. Drugie 50% wnosili ludzie za kurtkami, za paskami spodni. Nieraz to bardzo śmiesznie wyglądało, bo, prawda, szedł taki, prawda, objuczony człowiek, który miał na sobie 3, a nieraz i 4 tysiące, prawda, bibuły i wchodził po prostu na teren huty.
Bibuła przeważnie rozchodziła się po zakładach pracy. Powstawał cały łańcuszek ludzi, którzy sobie przekazywali gazetki i w sumie bardzo łatwo on mógł zostać przerwany. Jeśli by się dało komuś dużą ilość, no to w zasadzie nie miało się kontroli, czy to dojdzie do adresata, czy rozejdzie się szerzej, czy gdzieś utknie po drodze. W związku z tym przyjęliśmy inną ideę, że to ma być dostarczane w wiele miejsc, raczej mniej i w wiele miejsc niż dużo w jedno miejsce.
Na początku, powiedzmy od tego jeszcze w 1985 roku, to tego kolportażu w Krakowie nie było znowu aż tak dużo. One miały wytarte szlaki, ale on nie docierał szeroko. Myśmy dopiero zaczęli robić kolportaż na zasadzie takiej pewnej przypadkowości, że się szło i ulicą i ludziom rozdawało pisma, bo tak się albo miał kontakt i dostawał jakieś podziemne pisma, albo nie miał.
Sen przerwie nagle wejście trzech wysokich z gumy i żelaza. Sprawdzą nazwisko, sprawdzą strach.
I zejść rozkażą w dół po schodach.
Dostaliśmy powielacz, to był z Komisji Zakładowej Polskiej Akademii Nauk. Myśmy tą maszynę dostali niestety zepsutą. Jeden z moich drukarzy, chyba Olek Piecuch, powiedział, że ma pomysł na naprawienie tej drukarni, znaczy tego offsetu. Z tym ja powiedziałem, wiesz co, jest jedno zastrzeżenie, to nie był nikt z Krakowa, bo obawiam się, że nie uda się w Konspirze utrzymać miejsca tego druku. Myśmy mieli tą maszynę na ulicy Dolnych Młynów 3 na pierwszym piętrze. No i ściągnęliśmy drukarza, fachowca z Warszawy, który został różnymi dziwnymi, krętymi uliczkami doprowadzony na tę ulicę Dolnych Młynów. Maszynę naprawił, nauczył nas, jak to się robi. No i chłopcy w tej euforii wypili z nim jakąś wódkę czy dwie, po czym go zaczęli oprowadzać po Krakowie. No myśmy drukowali w pierwszy dzień po świętach Wielkiej Nocy, wtedy we wtorek chyba. Mieliśmy zaległego hutnika jakiegoś do przodu. No i podczas tego druku nagle zaczął się ktoś do drzwi dobijać. To była grupa esbecka z Warszawy. Tylko że im pomylili drzwi. Zrobili kipisz, wjechali z framugą do sąsiada obok, a do nas nie, bo tamten nie potrafił opisać, które są drzwi. Więc myśmy pogasili światła. No i czekaliśmy na tą akcję. No, wjechali, pytają się, gdzie jest światło. Nie wiem, co mnie wtedy napadło. Powiedziałem, że kontakt jest pod oknem. Jak on poszedł szukać tego kontaktu, ja wykorzystałem ten moment i wyszedłem na klatkę schodową. Bardzo powoli schodząc na dół, zobaczyłem, że stoi esbek w drzwiach wejściowych do klatki schodowej. Zaczął patrzeć na mnie na dość dziwnie ubranego faceta. Wtedy, pamiętam, śnieg padał. Bardzo zimno się zrobiło. Ja byłem tylko w podkoszulku takim czarnym. Miałem jeszcze brudne ręce, które wycierałem od farby szmatą. I podchodząc do niego, spytałem go się, która godzina, czy mu nie zimno, jakiś takiego zagadałem. Bo tak zdezorientowany, że on popatrzył na zegar. W momencie, kiedy popatrzył, to ja mu prysnąłem mu przez te drzwi.
Zostałem pierwszy raz przymknięty przez bezpiekę, kiedy miałem miesiąc po skończeniu 15 roku życia. I wtedy mnie namierzyli i od tego czasu mnie łapali regularnie. Nawet jak im sam nie wlazłem w ręce, to mnie gdzieś łapali albo spod szkoły, albo gdzieś na ulicy. W związku z czym ja już nie miałem co się bawić w konspirację, więc z reguły drukowałem po prostu u siebie w domu. Miałem bardzo solidne drzwi, to był domek jednorodzinny. Bardzo solidne drzwi i no, to było wkalkulowane to ryzyko, że mogą nas nakryć z nakładem.
Byłem zatrzymywany parę razy przez milicję i zawsze mi sprawdzali bagażnik po sprawdzeniu na centrali, kim jestem. Także ewidentnie był problem z tym, że ludzie rekwirowali samochody. Ludzi, którzy przynosili bibułę, mieli wysokie kolegia. Co prawda tam niby Kościół to spłacał, ale to był z tym problem i problem właśnie rekwirowaniem. Więc ludzie się bali, małe partie były przenoszone. Natomiast jak ktoś dużą ilość wiózł, no to staraliśmy się to robić raczej nie samochodem. Myśmy na przykład pociągami w torbach wozili. Choć to zawsze było ryzyko, że po drodze nas przechwycą.
To było na Stachiewicza 34 na Azorach, taki domek, gdzie robiło się blachy, gdzie przyjeżdżał brać blachy drukarz i to się drukowało w drukarni normalnej, państwowej, tylko no na przykład jak były święta.
Myśmy wydawali co tydzień nakład od 10 do 15 tysięcy egzemplarzy. Mieliśmy przez Andrzeja Łaptasia z Polskiej Akademii Nauk znakomity kanał na zachód. Ten hutnik docierał do wolnej Europy w ciągu niespełna 2 dni. Dostawaliśmy również bardzo dużo sprzętu niezbędnego do produkcji tych wszystkich wydawnictw. Mnie się udało kupić z kolei gilotynę taką staroświecką, początek XX wieku, od jakiegoś z introligatorów. Także myśmy mieli w pełni wyposażoną drukarnię łącznie z tym. Z tym, że podkreślam, przez pierwszy rok robiliśmy praktycznie wszystko na sitodruku. W różnych miejscach to było drukowane. Potem praktycznie już zostało tylko i wyłącznie na Azorach.
Myśmy prezentowali tu takie na wskroś kapitalistyczne podejście. Uważaliśmy, że zdrowy to jest kapitalizm, w związku z czym walka o ojczyznę to jest jedna sprawa, a płacenie za pracę to jest druga sprawa. To znaczy nie oddzielaliśmy tych rzeczy. W sumie idea była prosta, że jeśli możesz poświęcić na działalność podziemną kilka godzin tygodniowo, za które dostaniesz jakieś pieniądze jeszcze, to jest bardzo dobrze. To u nowicjuszy spotykało się z jakimś niedowierzaniem, że kilka godzin tygodniowo, ale skąd to kilka godzin dziennie i za darmo, żadnych pieniędzy. No i wtedy już było wiadomo, że te kilka godzin dziennie to będzie przez jeden tydzień, bo rzeczywiście tak było i na tym współpraca się kończyła. Natomiast kiedy trzeba było robić te kilka godzin tygodniowo przez rok, no to już był problem. Czy przez dwa? No a jak mówiłem, udało nam się przez lat 6.
Jeszcze dzień, jeszcze dwa, ktoś tu do nas przyjdzie, ktoś tu przyjdzie, zbyt długo czekamy, a na razie róbmy, co do nas należy, a na razie kark jeszcze nisko zginając starych bogów w progu witajmy.
Od 1986 roku następowała taka jednak radykalizacja i elementem tej radykalizacji było to, że tych pisanek było coraz więcej, ludzi skupionych wokół NZS-u, WIP-u czy tych wszystkich niezależnych organizacji było coraz więcej. I myśmy w pewnym momencie stanowili siłę, to znaczy to była siła, z którą się wszyscy liczyli. Jednym z elementów, który pomagał w tym, była cała poligrafia.
Wydaje mi się, że zainteresowanie tymi drukami było bardzo duże. Było bardzo duże też dlatego, że był taki, no to miało taki dodatkowy smaczek, że to jest nielegalne, a w sumie za samo czytanie, no można powiedzieć, niewiele groziło, no poza może takim ścisłym, krótkim okresem takim stanu wojennego, to wiadomo, że za czytanie tej bibuły nic nie groziło. Drugi obieg, jeśli chodzi o te wydawnictwa książkowe, bardzo wpłynął na popularyzowanie czy literatury, czy książek historycznych. Myślę, że bardzo wielu ludzi, którzy w normalnych warunkach nie sięgnęliby po takie książki, wtedy właśnie to czytało, dlatego że to było nielegalne, że to było przeciwko komunie.
Fundacja Centrum Dokumentacji Czynu Niepodległościowego zajmuje się od kilku lat gromadzeniem, opracowaniem i udostępnianiem wydawnictw drugiego obiegu. Udało nam się zgromadzić zapewne największą kolekcję tego typu wydawnictw. Na tych pożółkłych kartach znajduje się prawda o historii ostatnich lat PRL-u.
Gdy tak siedzimy nad bimbrem, ojczyzna nam umiera, gniją w celach koledzy, wolno się kręci powielacz. Drukujemy ulotki o tym, że jeszcze żyjemy. Grozi nam za to wyrok 10 lat więzienia. Gdzieś niedaleko patrol jednego z nas zatrzymał. Pijemy jego zdrowie. W więzieniu to mu się przyda.